Siemanko ludziska, a w szczególności witam moich stałych widzów, starych widzów, ci, którzy są w temacie. Ja właśnie mój brat się odnalazł. Żeśmy się nie widzieli 46 lat, właściwie żeśmy nigdy jeszcze w życiu nie widzieli, niedługo do niej przylatuje, ale ja nie o tym. Słuchajcie, odwiedźcie jego kanał, link w opisie pod tym filmem. No trzeba się rozwijać, pomagać sobie. No i zobaczycie, czy jesteśmy podobni do siebie, czy nie. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na filmik. Ptasznik to ja. Siemanko, siemanko, ostatnio wam pokazywałem kanał z tamtej strony drugiej, teraz pokażę wam z tej strony pierwszej. <laughs> Z pieskiem chodzimy, jest zimno. Ale przyjemnie się chodzi rano. Tym bardziej, że się chodzi swoją ukochaną. Wiecie, jak jest. Dzieciaczki. Serenity. Proszę bardzo. Tam sobie ludzie mieszkają. Po drugiej stronie kanału mają od razu zejście pod kanał. Mogą sobie łowić rybki. Lekko zaśmiecone. Taka graciarnia. No a tam mieszka taki stary gościu, który raczej to, co znajdzie, zostawia, nie wyrzuca. O, ostatnio tutaj pamiętacie, jak się dymiło? To właśnie z tego. Ktoś sobie siedzi, śniadanko już je. W tym. Baretce, budeczce. O, to jakaś stara łódź. O, i kury ma, zobaczcie. Tam są dzieciaczki moje kury. Dochodzimy do Milki. Nasza Milka, którą też pokazywałem z tamtej strony, jak byłem ostatnio. Długaśna ta Milka. No patrzcie. Kawał łajby. Patrzcie. Ona ma przynajmniej z 20 metrów. Przynajmniej ma 20 metrów. Pewnie jest kibelek, salon, sypialnia, pokój gościnny. No i to ta marinka, gdzie też ludzie mieszkają. Tu cały czas ludzie mieszkają na tych barkach. Tu nie ma barki niczyjej, tu zawsze wszystko kogoś jest.
A mamy jedzonko dla ptaszków. Zaraz je będziemy karmić. Blip. Proszę bardzo, jakieś króliczki, zajączki. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Idziemy dalej. Wiadomo, kwiatki, bratki, inne bławatki. Patrzcie, mówiłem, tu jest jak w domu, patrzcie, tu mają kwiatki przed domem, żeby było ładniej, przytulniej. O, grzybeczki, proszę bardzo. Grzybeczki mają, muchomoreczki. Wiadomo, solary. Są ludzie samowystarczalni. Samowystarczalni. Patrzcie, jest słonie. Tak jak na domowym ogródku. Tak to działa. O, kajaczek. Fajna sprawa, sam mam kajak taki dmuchany, fajny, ale jednak dmuchany, nie jest taki stały. Kamerka, proszę bardzo. Wszystko jest safety, znaczy bezpieczne. O, dużo gęsi, zaraz będzie. Zaraz te gęsi będą karmione. Karmione zrobią. Tu taka stara. Pewnie też ktoś mieszka. Pewnie też ktoś mieszka, bo jakby nikt ktoś nie mieszkał, to by taką barkę, statek, łódkę usunęli, ponieważ tu trzeba płacić za dzierżawę tego miejsca. Tak czy owak jest taniej niż wynajmowanie mieszkania, które kosztuje często od 500 funtów wzwyż. No, tak to wygląda. Idę, moją połówkę zgubiłem, że ja ją widzę daleko. Tak to wygląda. O. Graciarnia, jak to w domu, u mnie jeszcze gorzej jest. Mam kominek, widać, to jest drewno na opał. O, na to mają armatę, zobaczcie. Armata nawet jest. O, chyba wybrali nowego papieża, zobaczcie. No. Tu jest, dzieciaczki moje, wszystko.
To się ciągnie hen, hen, tam aż po same miasto i jeszcze dalej. Widzicie? Taki styl życia niektórzy mają. Każdy lubi co innego. Jeden ryby, inny grzyby, a jeszcze inny żonę rybaka. Tak to wygląda. Tego ostatnio nie było. Ławeczka, ale zrobili. Będzie cieplej, to się przyjdzie, się posiedzi. O. I pójdziemy tędy. Pod tym przejściem, jakże urokliwym przejściem. Zimno. Trzęsie. My już tam dalej raczej nie będziemy szli, bo Essa ma bardzo cienkie i chude łapki i na pewno już jest jej bardzo zimno. Więc tylko zejdę z dół i tak się z wami pożegnam. O. I następne. Cedar. Miejsce dla sternika. To jest strasznie stara łajba. Ona tu stoi latami. I szczerze mówiąc, nie, kogoś to jest, bo widzę, stołek jest. Czyli ktoś tu przesiadywał. No i tak to wygląda. Ludzie wychodzili, robią porządki w domu, znaczy na tych właśnie bareczkach. No i tym optymistycznym akcentem kończymy naszą wycieczkę, dzieciaczki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i bardzo czule. Trzymajcie się i prasujcie koszulę. Siema. Będziesz fukał na mnie? No dobra. Trzymaj się.